Postaram się w związku z tym w stosunkowo krótkim wystąpieniu wyjaśnić kilka zagadnień natury prawnej związanych właśnie z tym zakazem reklamy apteki i jej działalności. No i tutaj od razu postawię konkluzję na to pytanie. Wyjaśnię, dlaczego taka jest konkluzja, mianowicie na pytanie, czy ten zakaz jest zgodny z konstytucją, z prawem unijnym i celowy z punktu widzenia i gospodarczego, i z punktu widzenia ochrony zdrowia pacjenta. Zacznę od pewnych zjawisk, które powstały po wprowadzeniu zmian w ustawie Prawo farmaceutyczne w związku z przepisem, który pojawił się w ustawie refundacyjnej z dwunastego maja dwa tysiące jedenastego roku i który spowodował, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego mamy całkowity zakaz reklamy zarówno samej apteki, jak i działalności tej apteki. Przypomnę, że ten przepis artykułu dziewięćdziesiąt cztery a ustęp pierwszy prawa farmaceutycznego, bo ten przepis został tą ustawą refundacyjną zmieniony w prawie farmaceutycznym, brzmi następująco. Zabroniona jest reklama aptek i punktów aptecznych oraz ich działalności. I zdanie drugie, nie stanowi reklamy informacja o lokalizacji i godzinach pracy apteki lub punktu aptecznego. I teraz stoimy przed następującym problemem, mianowicie są dwa wyjścia z tej sytuacji. Jedno wyjście to jest takie, że trzeba wprowadzić interpretację tego przepisu o charakterze funkcjonalnym, czyli nie interpretację literalną, taką jaka w tej chwili jest przyjęta niestety przez G I P i przez sądy administracyjne, które bardzo restrykcyjnie podchodzą do tej definicji, ten przepis interpretując literalnie, właśnie w taki sposób, że jedyna informacja, już nawet nie nazywamy tego reklamą, tylko informacja, bo trudno to nazwać reklamą, prawda, o lokalizacji i godzinach pracy apteki jest dozwolona, natomiast każda inna informacja, czyli nawet taka informacja, której z punktu widzenia dotychczas przyjmowanych definicji reklamy nie traktowalibyśmy jako reklamy, bezpośrednio jest niedozwolona. I to jest jedna ścieżka, czyli zmianę nastawienia do tej interpretacji, do tego przepisu, polegającego na, ta zmiana miałaby polegać na tym, że tego wyjątku nie traktujemy jako jedynego wyjątku, tylko odwołujemy się do definicji ogólnych reklamy, prawda? Czyli bierzemy pod uwagę pewne informacje, które no, nie będą kwalifikowane jako reklama. I druga y, ścieżka, no to jest oczywiście zmiana legislacyjna. To jest najpewniejsza ścieżka, aczkolwiek w tych założeniach nie projektuje się zmiany tego przepisu. Trzeba też powiedzieć, że to jest, tak jak wspomniał pan doktor Adamski, ta, to jest wynik wrzutki na pewnym etapie prac legislacyjnych, ponieważ w założeniach w projekcie rządowym nie było tego przepisu, on się pojawił w ostatniej chwili. No i e, praktycznie biorąc w uzasadnieniu też nie ma dostatecznych argumentów za wprowadzeniem tego przepisu. Jest to bardzo istotna zmiana w stosunku do wcześniejszego brzmienia, mniej restrykcyjnego e, uregulowania, ponieważ to wcześniejsze brzmienie tego przepisu dotyczyło tylko i wyłącznie e, informacji skierowanych do publicznej wiadomości, czyli nie do zamkniętego kręgu e, ewentualnie pacjentów i odnoszącej się w sposób bezpośredni do produktów leczniczych umieszczonych na wykazach leków refundowanych. I to jest logiczne, bo jeżeli mamy, w tej chwili mamy taką absurdalną sytuację, kompletnie absurdalną, mianowicie taką, że pewne produkty mogą być reklamowane i one mogą być reklamowane na banerach, mogą być reklamowane w telewizji, mogą być reklamowane w prasie. To są produkty lecznicze, które nie są sprzedawane na receptę, oczywiście nie są refundowane i taka reklama jest w pełni dozwolona. Natomiast nie jest możliwa reklama przedsiębiorcy, który sprzedaje te produkty, prawda? I reklama odnosząca się, prowadzona przez aptekę w stosunku do tych samych produktów, które mogą być w środkach masowego przekazu reklamowane, no jeżeli jest robiona przez aptekę, jest traktowana jako reklama apteki albo działalności apteki i jest traktowana jako działalność niedozwolona. Czyli praktycznie biorąc, to też dotyczy tych dermokosmetyków, prawda? Ponieważ wiemy, że w aptece mogą być sprzedawane różnego rodzaju produkty, które nie tylko są produktami leczniczymi, ale gdyby apteka próbowała reklamować dermokosmetyki, to jest to traktowane jako reklama apteki. W związku z tym nie jest to możliwe. I teraz te ograniczenia i takie bardzo surowe potraktowanie wszelkich informacji dotyczących zarówno tych produktów, które mogą być reklamowane, jak i działalności samej apteki, powodują no, istotne y, konsekwencje na rynku z punktu widzenia gospodarczego. Mianowicie taki zakaz y, dotyczy między innymi rozpowszechniania listy cenowej. To jest też nierówność traktowania podmiotów gospodarczych, ponieważ jeżeli mamy aptekę, która jest apteką internetową, no to oczywiście z samego założenia tej apteki jest konieczne, żeby listy cenowe na stronie tej apteki internetowej były publikowane. Natomiast jeżeli jest normalnie działająca apteka i ona też ma swoją stronę internetową, to już na tej stronie internetowej nie może podawać tych samych informacji, które podaje apteka internetowa, prawda?
Czyli to jest no, nierówne traktowanie ewidentnie podmiotów gospodarczych, które działają na tym samym rynku. Niedozwolony jest również z punktu widzenia tego przepisu tak zwany branding, czyli propagowanie logotypu sprzedawcy. Traktuje się to, wszystkie firmy mają możliwość posługiwania się swoimi znakami towarowymi, prawda? To jakieś logo graficzne określonej firmy występuje w różnych materiałach i publikacjach. W odniesieniu do aptek przyjmuje się, że to jest no, niedozwolona reklama. Jak również, co będzie przedmiotem tutaj prezentacji następnej, krótkiej, to jest kwestia podejścia do informowania o programach opieki farmaceutycznej. W tej chwili mamy do czynienia z taką sytuacją, że jakiekolwiek informacje, jak również związane z tym programy rabatowe, traktowane są jako o, informacje o programach opieki farmaceutycznej, traktowane są jako niedozwolona reklama, w związku z tym pacjenci nie mogą się o tym dowiedzieć, że dane apteki, lista, publikacja listy aptek, które na przykład uczestniczą w tych programach opieki farmaceutycznej, traktowana jest jako niedozwolona reklama, co oczywiście kładzie te programy całkowicie. W moim przekonaniu to, no, jeżeli wychodzimy z założenia, a inne założenie jest niemożliwe do przyjęcia, że apteka jest przedsiębiorcą, to nie ulega wątpliwości, że jest to pewien szczególny typ, ale jednak z punktu widzenia przepisów o prowadzeniu działalności gospodarczej i regulacji działalności aptek, musimy aptekę traktować jako normalnego przedsiębiorcę, działa w celach zarobkowych, zawodowo-zarobkowych. Jest w związku z tym całkowity zakaz reklamy, w moim przekonaniu niezgodny z konstytucją, z artykułem dwadzieścia i dwadzieścia dwa, gdzie wprowadzona jest zasada wolności gospodarczej i wolności konkurencji. Nierozłącznym elementem swobody prowadzenia działalności gospodarczej jest swoboda konkurowania. Oczywiście jak każde prawo konstytucyjne, ono może podlegać pewnym ograniczeniom. Natomiast no, te ograniczenia, ze względu również na przepisy konstytucji, są dopuszczalne tylko w takich przypadkach, kiedy istnieją uzasadnione powody, czyli ochrona innych ważnych interesów publicznych może uzasadniać takie wprowadzenie takiego ograniczenia. I teraz stajemy przed pytaniem, czy istnieje ten ważny interes publiczny, który spowodował Wyłączenie reklamy aptek. Mianowicie, <clears throat> no, powiedzielibyśmy, że ochrona zdrowia pacjenta. I powstaje wobec tego pytanie, czy rzeczywiście ochrona zdrowia pacjenta wymaga całkowitego zakazu reklamy aptek, czyli jakichkolwiek informacji o aptece i o oferowanych produktach w tej aptece. Wydaje się, że tutaj takiego uzasadnienia nie ma. W szczególności no, można by taki zakaz oczywiście e, budować w odniesieniu do reklamy produktów leczniczych sprzedawanych na receptę i co do tego nikt tutaj nie, nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast poza tym zakresem taki zakaz jest no, nieproporcjonalny, takie ograniczenie jest nieproporcjonalne. Wszelkie ograniczenia swobód konstytucyjnych, w tym również swobody prowadzenia działalności gospodarczej, muszą mieć charakter proporcjonalny, czyli muszą być należycie wyważone interesy, których konflikt tutaj powstaje, to znaczy ograniczenie swobody i e, ochrona jakiegoś nadrzędnego interesu, który rzeczywiście wymaga takiej ochrony. E, Ta swoboda działalności gospodarczej zawiera w sobie również swobodę kształtowania cen w odniesieniu do aptek poza cenami leków refundowanych i tutaj to ograniczenie oczywiście też sięga za daleko. No, można powoływać się także na zasadę swobody wypowiedzi. Swoboda wypowiedzi gwarantowana w artykule pięćdziesiątym czwartym Konstytucji dotyczy również swobody wypowiedzi gospodarczej. I w związku z tym tego rodzaju ograniczenia wkraczają w tą zasadę swobody wypowiedzi i znowu takie ograniczenie nie znajduje dostatecznego uzasadnienia w wyższości innego interesu, który wymagałby tej ochrony. Trzeba także stwierdzić, że jeszcze przy, na, po, na etapie projektów z dwa tysiące ósmego roku, kiedy już mówiono o wprowadzeniu zakazu, pierwsze pojawiły się takie jaskółki, że będzie e, dyskutowany, dyskutowane zagadnienie ograniczenia albo wyłączenia reklam apteki. Swoje stanowisko wyraził prezes Urzędu Konkurencji i to stanowisko było jednoznaczne. Mianowicie, że reklama na rynku aptek może przynosić konsumentom wymierne korzyści. Prezes Urzędu Konkurencji stanął na stanowisku, że e, Zapewnienie możliwości reklamowych aptekom jest niezbędne dla rozwoju konkurencji. Ta konkurencja jest korzystna dla konsumentów.
Przepraszam, jedno pytanie tylko króciutkie.
Tak.
W którym roku wprowadzono zakaz reklamy w aptekach?
E, to znaczy, to jest od pierwszego całkowity zakaz reklamy.
Razem z ustawą refundacyjną.
Poprzedni dotyczył tylko i wyłącznie e, wiadomości publicznych, do publiczności kierowanych i dotyczący produktów leczniczych sprzedawanych.
W którym to było roku?
E, no to była ustawa, e, pierwszy zakaz w, w ustawie o prawo farmaceutyczne z dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Czyli to był który rok? dwa tysiące czwarty.
Tak. Teraz mamy y, również sprzeczność z prawem europejskim. Mianowicie tutaj mamy dyrektywę, tak zwaną dyrektywę farmaceutyczną, czyli kodeks o produktach leczniczych sprzedawanych e, ludziom. I oczywiście ta dyrektywa jako taka nie reguluje kwestii reklamy aptek. Ta dyrektywa jako taka reguluje kwestię reklamy produktów leczniczych. Ale co jest istotne, mianowicie ta dyrektywa w, w artykule dziewięćdziesiątym czwartym ustęp czwarty zawiera postanowienie, zgodnie z którym zakazy dotyczące reklamy leków pozostają bez wpływu na praktyki handlowe odnoszące się do marż, cen i rabatów. No i wyraźnie się tam stwierdza, że takie praktyki nie mogą być traktowane jako reklama leków. Wobec tego publikowanie na przykład list czy rabatów nie powinno być traktowane jako reklama apteki, prawda? No skoro nie traktujemy tego jako reklamy e, samych produktów, no to tym bardziej trudno traktować tego rodzaju informacje jako reklamę apteki. No przyjmuje się, że ta dyrektywa ma charakter maksymalny, to znaczy, że nie można wprowadzać dalej idących ograniczeń niż przewidziane w dyrektywie. No i mamy drugi bardzo silny, moim zdaniem, argument, który przemawia za tym, że wyłączenie reklamy aptek jest sprzeczne z prawem unijnym. To jest dyrektywa o swobodzie y, przepływu usług w Unii Europejskiej. Mianowicie w preambule do tej dyrektywy znajduje się wyraźne stwierdzenie, że niezbędne jest zaprzestanie stosowania całkowitych zakazów dotyczących informacji handlowych dostarczanych przez przedstawicieli zawodów regulowanych. No niewątpliwie zawód aptekarza jest zawodem regulowanym w rozumieniu tej dyrektywy. No i mamy do czynienia z całkowitym zakazem. Także wydaje się, że możemy się tutaj spodziewać, no jeszcze nie upłynęło tyle czasu, wiadomo, że te działania Komisji Europejskiej to bardzo długoterminowe, ale wydaje się, że tutaj można się spodziewać jakiejś interwencji w związku z naruszeniem zasad tej dyrektywy o swobodnym e, świadczeniu usług i przepływie usług w Unii Europejskiej. I artykuł dwudziesty czwarty tej dyrektywy usługowej wyraźnie mówi: państwa członkowskie znoszą wszelkie całkowite zakazy dotyczące informacji handlowych dostarczanych przez zawody regulowane. Teraz no, tutaj jest tylko wspomniane o, o takim wyroku, który był bardzo słynny, wydany przez Trybunał Sprawiedliwości w sprawie Deutscher Apothekerverband. Mianowicie w tym wyroku, który dotyczył działalności czy zakazów, które znalazły się w prawie niemieckim, e, związanych z działalnością aptek internetowych, Trybunał Sprawiedliwości wyraźnie stwierdził, że e, wprowadzenie zakazu umieszczania opisu produktów leczniczych na stronie apteki internetowej oraz ich sprzedaży przez internet jest niezgodne z prawem unijnym, dlatego że powoduje skutki podobne do ograniczeń ilościowych co do przepływu te towarów, swobodnego przepływu towarów na e, terenie Unii Europejskiej. No, przy, trzeba przyznać, że praktycznie biorąc taki zakaz wobec tego umieszczania a, opisów na przykład albo cenników produktów leczniczych na stronie internetowej apteki, która nie jest apteką internetową, wydaje się, że powinien być potraktowany również jako zakaz, który nie jest wystarczająco uzasadniony ochroną zdrowia publicznego, bo skoro te same produkty mogą się znaleźć w opisie i z cennikiem w aptece internetowej, no to właściwie dlaczego to traktować jako e, dopuszczalne e, ograniczenie działalności normalnej apteki, czyli nie zachowana ta zasada proporcjonalności ograniczeń. Teraz może ostatnie pytanie, czy wobec tego jest zła wykładnia, czy zły przepis? Moim zdaniem i jedno, i drugie. Jeżeli już się znalazł taki zły przepis, to należało próbować wprowadzić jakąś wykładnię funkcjonalną, która dawałaby jakąś szansę. No i właściwie literalne rozumienie tego artykułu dziewięćdziesiąt cztery a, które jest stosowane w praktyce i G I F u, i sądów administracyjnych, jak na razie. Nie udało się przełamać innej e, linii interpretacyjnej, e, prowadzi do absolutnej rezygnacji z wszelkich form informacji. Informacji, które mogą być korzystne dla pacjenta.
I na koniec warto by zwrócić uwagę jeszcze na jeden element, mianowicie już w tej chwili, to znaczy ta regulacja, z którą mamy w tej chwili do czynienia w artykule dziewięćdziesiąt cztery a prawa farmaceutycznego, jest regulacją, która pozostaje w sprzeczności z tendencjami, które możemy w tej chwili obserwować w Komisji Europejskiej, w pracach Komisji Europejskiej nad zmianami właśnie w dyrektywie farmaceutycznej, a które to zmiany miałyby zmierzać w kierunku wyraźniejszego e, odróżnienia informacji od reklamy. Mianowicie w tych pracach, w tych raportach, które są przygotowane, coraz częściej stwierdza się, że wprowadzono już zbyt daleko idące ograniczenia reklamowe i tak wbudowana definicja reklamy powoduje, że pacjent jest pozbawiony często informacji, które są dla niego bardzo korzystne. I w związku z tym zmierza się do tego, żeby klarowniej odróżnić samą informację od reklamy handlowej i w związku z tym te ograniczenia, które miałyby pozostać, miały być ograniczeniami dotyczącymi czysto reklamy produktów leczniczych, natomiast informacje jako takie powinny być dozwolone. No i w tym kontekście no, wydaje się, że powinniśmy jednak podjąć jakąś walkę o przywrócenie racjonalnej legislacji, która dopuszczałaby no i reklamę aptek, ale przede wszystkim informacje o działalności aptek. Czyli że ta interpretacja, która w tej chwili jest, jest nie do przyjęcia i trzeba by walczyć o zmianę tych przepisów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani profesor.
Czy ja mogę jedno pytanie zadać?
Bardzo proszę.
Prze- przedłużyliśmy, ale no, bo y, chciałbym się odnieść do ostatniego konkluzji pani profesor, e, czyli walkę o, y, że
Tak, tak, tak.
Zmianę.
tak powiem, zmianę, a wiemy, że tak naprawdę głównym motorem tych zmian obostrzeń jest samorząd aptekarski albo jego władze. Więc pytanie jest, kto w takim razie by według pani profesor tę walkę po, po, mógł podjąć?
No, walkę mo- może podjąć i Urząd Konkurencji, bo wydaje mi się, że tutaj interwencja u prezesa Urzędu Konkurencji niewątpliwie byłaby korzystna, jak i walkę no, musi podjąć samo środowisko.
Mhm.
To znaczy no, te samorządy zawodowe <laughs> wiadomo jak działają.
Mhm.
Ja Państwu dam przykład taki bardzo ładny. Mianowicie w samorządzie adwokackim, ponieważ ja wykonuję jednocześnie zawód adwokata, Niezależnie od działalności uczelnianej, e, obowiązuje przepis wewnętrzny, kodeks jak gdyby etyki adwokackiej, gdzie ustalono regulamin, jak mają wyglądać tablice zewnętrzne kancelarii adwokackiej. No i ten regulamin przewidywał, prawda, że ta tablica ma tylko być na białym tle, nazwisko i czarnymi literami. No taka przaśna tablica jeszcze z czasów, że tak powiem, komunistycznych. I w tym samym okresie, kiedy takie przepisy zostały wydane, e, adwokaci, którzy funkcjonowali w Radzie Naczelnej i w Radzie Okręgowej Adwokackiej, wywieszali na zewnątrz budynków tablice złocone, <laughs> wielkie, z dużymi literami, albo marmurowe ze złoconymi literami. Więc no, trzeba powiedzieć, że no nieraz to jest no, takie działanie, gdzie samo środowisko powinno wypracować pewne reguły, czy to jest samorząd, czyli poprzez działania związane z wyborami odpowiednich osób do tego samorządu, no też wydaje się, że jakieś tutaj mogą być podjęte kroki. No ale trzeba również publikować informacje, a przede wszystkim raporty, być może ekonomiczne, o fatalnych skutkach związanych z takim zakazem, jak również pewne ekspertyzy, które pokazują, że ten zakaz nie ma nic wspólnego z ochroną zdrowia pacjenta.